3 marca w Kozienicach zorganizowane zostały obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, które rozpoczęła msza święta w intencji niezłomnych odprawiana w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża.
I najpierw chciejmy zrozumieć te dwa wyrazy dzisiaj obchodzonego święta: żołnierz wyklęty. Kto to jest żołnierz? To jest obywatel danego kraju, który na mocy konstytucji pełni służbę według swojego wyznania, przekonania. Z miłości do tej ziemi, na której się urodził, wychował, wykarmił, wykształcił. I drugie słowo wyklęty. Kto to jest człowiek czy żołnierz wyklęty? To człowiek, którego władza pozbawia wszelkich należnych mu godności, zaszczytów, honorów, czyniąc z niego już nie osobę, ale przedmiot do wyrzucenia.
Po nabożeństwie uczestnicy udali się na plac przy Pomniku Niepodległości, gdzie nastąpiło uroczyste złożenie kwiatów i zapalenie zniczy. Pamięć niezłomnych uczcili starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wicestarosta Małgorzata Bebelska, członek zarządu powiatu Marek Kucharski, skarbnik powiatu Kamil Banaś, burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, zastępca burmistrza Dorota Stępień, przewodniczący Rady Miejskiej w Kozienicach Rafał Sucherman, dyrektor Zespołu Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach Anna Golasz, dyrektorzy szkół podstawowych z terenu gminy Kozienice oraz przedstawiciele Związku Piłsudczyków RP Koło w Kozienicach z Marianem Śledziem, przewodniczącym, Światowego Związku Żołnierzy AK Koło Kozienice z Piotrem Cybulą, Kozienickiego Oddziału Związku Żołnierzy Weteranów RP imienia majora Henryka Dobrzańskiego-Hubala z Jerzym Sienkiewiczem, Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych, członkowie Kozienickiej Rady Rycerzy Kolumba, delegacja PiS Zarządu Powiatowego w Kozienicach oraz delegacje Związku Zawodowego KM NSZZ Solidarność przy Enea Wytwarzanie i Stowarzyszenia Energetycznych Emerytów. Patronat honorowy nad obchodami objęli starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Organizatorami wydarzenia byli Związek Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej Koło Kozienice, Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło Kozienice oraz Rada Rycerzy Kolumba w Kozienicach.